I just wanna feel your love.
Hello everyone, how are you today? Witajcie, moi drodzy, na lekcji wirtualnego angielskiego z powodu zagrożenia. Natomiast my nie przestajemy działać i pracować. Moi drodzy, przekażę Wam temat dzisiaj. Przerobimy sobie historyjkę, ponieważ na historyjce The Red Book przed historyjką skończyliśmy ostatnie zajęcia oraz chciałbym sobie przypomnieć kilka rzeczy z tego, co było ostatnio, ponieważ no, kiedy mieliśmy ostatnio lekcję i niektóre rzeczy tak robiliśmy dość szybko, zwłaszcza w obliczu tego, że był apel o koronawirusie i tak dalej. Dlatego chciałbym Wam pewne rzeczy przypomnieć w tym nagraniu i dzięki temu będziecie mogli sobie też do tego wracać i być może lepiej zrozumiecie pewne rzeczy. Jednak na początek, moi drodzy, chciałbym, żebyśmy sobie powtórzyli wspólnie słówka. Będę powtarzał po dwa razy słówka określające nazwy sklepów. I mam taki, może <laughs> można powiedzieć, może mały konkurs. Chciałbym, żebyście wy na Messengerze wysyłali mi swoje nagrania, czy to audio tylko, czy wideo, jeżeli ktoś się nie wstydzi i tak chce się spróbować, lubi challenge. Właśnie jak powtarza te słówka i może zrobić to oczywiście, może próbować tyle razy, dopóki nie zrobi na takim poziomie, że uzna, że to jest ok i się nadaje, żeby panu wysłać. Dobrze, więc powtarzamy. I aha, jeżeli będą powiedzmy 2, 3 lub jeżeli naprawdę super dacie radę, to nawet więcej fajnych nagrań z fajnym powtarzaniem słówek, wyróżnię je. Być może na następnej lekcji Wam puszczę laureatów i postawię plusy. Także warto. Ok, więc powtarzamy sobie słówka tak jak w tym nowym rozdziale pojawiły się w ramce. Powtarzam po dwa razy. Możecie sobie pauzować, żeby po mnie powtarzać i oczywiście cofać też, tak? Ok. Bakers, bakers, bank, bank, bookshop, bookshop, butchers, butchers, chemists, chemists, clothes shop, clothes shop, electrical store, electrical store, florists, florists, greengrocers, greengrocers, hairdressers, hairdressers, newsagents, newsagents, post office, Post office. Sports shop. Sports shop. Shoe shop. Shoe shop. Supermarket. Supermarket. Travel agents. Travel agents. To już wszystkie z tych słówek. Jeszcze chciałbym, żebyście mi powiedzieli i dołączyli do waszych nagrań <clears throat> pewne zwroty z tego dialogu, który mieliśmy ostatnio w sklepie odzieżowym. Czyli szukam. Jak jest po angielsku szukać? Na przykład szukam bluzy było w dialogu. Sobie teraz możecie się zastanowić sami, a ja teraz zapauzować nawet, a ja już wam mówię. I'm looking for a blouse. Ok. Dobrze, kolejna rzecz. Przymierzać coś. Na przykład mieliśmy w dialogu, zastanówcie się, jak powiedzieć, czy mógłbym, mogłabym przymierzyć białą koszulkę. Ok, chwila dla Was, już Wam mówię. Can I try on the white t-shirt? Dobrze. Przymierzalnie, przebieralnie, przebieralnia jak jest, przepraszam, bądź przymierzalnia. Changing room. The changing room. Oraz jeszcze dwa zwroty. Czy pasuje, czy dobrze leży. Does it fit? Does it fit? I ile to kosztuje? Jedno z najważniejszych pytań w języku angielskim. How much is it? How much is it? Dobrze. Mówiłem Wam na jednej z ostatnich lekcji, poznawaliśmy trzy sposoby mówienia przepraszam. Przypomnijcie sobie jakie i przypomnijcie sobie, kiedy je stosujemy. Dobrze, teraz ja Wam powiem, jeżeli zapauzowaliście i sobie przypomnieliście, to ok, jeśli nie, już Wam mówię. <clears throat> Excuse me, pardon, I'm sorry. Zajmijmy się tym pierwszym. Excuse me mówimy, kiedy na przykład kogoś zaczepiamy na ulicy, chcemy się na przykład zapytać o godzinę, czy właśnie zagadujemy ekspedientkę w sklepie. W takich sytuacjach, tak? Mówimy excuse me. I'm sorry oznacza przepraszam zarówno jak my wyrządzimy komuś krzywdę, jak i oznacza przykro mi.
Ktoś na przykład ma jakąś stratę z jakiegoś powodu, mu źle, cierpi. Też możemy powiedzieć I'm sorry, nawet jeśli nie jest to nasza wina, bo po prostu jest nam przykro, tak? A pardon pochodzi z francuskiego pardon i pardon, tak się wymawia w języku angielskim, służy, kiedy na przykład, kiedy czegoś zwyczajnie nie dosłyszeliśmy i chcemy, żeby ktoś to powtórzył. Więc to tyle dla Was, żebyście nie mieli wątpliwości. I teraz Waszym zadaniem jest zrobić w zeszycie. Ok, może troszeczkę powiem wam teraz po angielsku. Please do exercise 4 from page 79. Exercise 4 from page 79. Ja Was przepraszam, ponieważ mam troszeczkę inną wersję podręcznika, ale z tego, co kojarzę, jest to zadanie chyba czwarte na stronie 79 i Wy to robicie. Jest tam bardzo króciutki dialog, w którym musimy uzupełnić właśnie te trzy sposoby mówienia przepraszam, wstawić w dobre miejsce. I Wy to robicie w zeszytach i robicie to zadanie w całości, ponieważ jest króciutkie. No dobrze. <clears throat> Przypomnę Wam jeszcze will. Będzie to raczej bardziej jako taka forma materiału, do którego możecie wracać. Jak używamy i kiedy używamy will. A później sobie przesłuchamy historyjkę The Red Book, tak jak w temacie. Zrobimy jedno zadanie, jakby troszeczkę można powiedzieć wspólnie i jedno będzie waszą pracą domową. Więc will. Jak wam mówiłem, za pomocą czasownika will tworzymy zdania w czasie przyszłym. I tak jak wam podawałem, podajemy, używamy te will w trzech przypadkach. Po pierwsze, kiedy podejmujemy jakąś decyzję w danej chwili. Po drugie, kiedy coś komuś obiecujemy. I po trzecie, kiedy coś komuś proponujemy. Kiedy składamy jakąś propozycję. No to tak tyle, jeśli chodzi o przypomnienie. Mieliśmy co do tego zadania. Teraz sobie puścimy historyjkę, więc tu będzie moment, kiedy ta historyjka przeleci. Też będziecie mogli sobie ją posłuchać, pośledzić w waszych książkach. So, open your books at page 81 and let's listen to the story The Red Book. Dobrze, teraz będzie czas na przesłuchanie historyjki, następnie zadanie ósme. Zrobimy sobie może wspólnie, że tak to nazwę, a dziewiąte będzie waszą pracą domową. Więc teraz jest przerwa na historyjkę.
CD2, track 39. The Red Book.
1. Mrs. Winter is eating lunch in her huge house.
Who's this, Green?
We caught him in the forest, Mrs. Winter.
Sit down, boy. I'll share my lunch with you. Would you like some delicious grapes? They're from the greengrocers.
I don't want any food. I'm going to leave this place.
Ha! Really? Are you going to swim home?
2. Suddenly.
Mr. Blonde, you're here. And you've got the book. Wonderful. Give it to me.
It isn't free. It's very expensive. Are you going to give me my money now?
Yes, of course. Here it is.
Thank you.
3.
Don't leave, Mr. Blonde. Would you like some food? It's delicious.
No, thanks. I'm not hungry.
Just eat a little with me. Look, I'll give you some grapes.
Well, okay.
4.
<laughs> Get my money from him, Green, and then take Mr. Blonde off the island.
Where am I? Who are you? And why are you laughing?
I understand. There's something bad in those grapes.
<laughs> That's right. Now Mr. Blonde is going to forget everything.
Who is going to forget everything? Who am I?
No dobrze, mam nadzieję, że już wysłuchaliście historyjki. Tak teraz sobie patrzę, że ja mam w mojej, jak mówiłem, mam w domu tutaj inną wersję podręcznika, więc te zadania też mogą wyglądać inaczej i obawiam się, że tak jest. Zatem po prostu na podstawie tej historyjki zróbcie sobie to zadanie, bodajże u Was też powinno być zadanie siódme, prawda, fałsz, odnośnie treści historyjki.
I myślę, że to powiedzmy będzie waszą jakby pracą domową również. I no, może zobaczymy sobie rozwiązania na początku następnej lekcji. Może Wam podam, także chciałbym, żebyście mi przysyłali te rozwiązania do tego zadania true, false, czyli prawda, fałsz na podstawie historyjki. No i tyle. No jakoś sobie musimy radzić. Będzie więcej takich, mam nadzieję, lekcji, albo więcej będziemy w stanie tak zrobić też. Jeszcze raz przypominam, nadsyłajcie mi, jak powtarzacie słówka, będą za to plusy, może nawet pokażę dla przykładu, jak ktoś fajnie będzie mówił, jak to należy robić. No i tyle. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnej lekcji. See you on the next day or when you will be watching the next lesson. Odmeldowuję się.
I just wanna feel your love.